Portal społecznościowy z elementami psychologicznymi i medycznymi. Ja nazywam się Andrzej Drążkiewicz, jestem pierwszym inwestorem oraz wspólnikiem EYENIMAGE. Mam również przyjemność przedstawić Państwu pomysłodawcę, głównego programistę oraz prezesa spółki EYENIMAGE, Kamila Pludrę.
Dzień dobry.
To właśnie Kamil przedstawi dzisiaj prezentację EYENIMAGE. I zanim to zrobię, zanim przekażę mu głos, chciałbym, aby obejrzeli Państwo film prezentujący główne założenia i możliwości EYENIMAGE.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. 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 Back.
Mam nadzieję, że film wzbudził Państwa zainteresowanie i w tej chwili przekazuję głos Kamilowi. Proszę bardzo, Kamil, <laughs> mikrofon twój.
A dlaczego ci się Sanah podoba, a Podsiadło nie?
A Podsiadło mi się nie podoba. Nie, nie.
To już nie nasze. To już nie nasze.
Jak powszechnie wiadomo, wiele osób nie ma pomysłu, wiedzy, jak poprawić czy zmienić wizerunek. Dotyczy to wielu aspektów fryzury, doboru ubrań przed lustrem w domu czy na zakupach, makijażu, medycyny estetycznej, kwestii dentystycznych, doboru diety, sylwetki. Dużo osób po prostu nie nadąża nad tymi trendami. Z kolei dużo osób ma tą wiedzę, wie, jak mogliby pomóc, ale zajmują się tym zawodowo lub hobbystycznie i nie mają miejsca, gdzie mogliby online zwyczajnie pomagać użytkownikom, jednocześnie na tym zarabiając. Z kolei wiele osób pragnęłaby wzajemnie się wspierać w poprawie wizerunku, ale też nie ma takiego miejsca. Dajemy indywidualne porady od ekspertów i społeczności szyte na miarę. System, który pozwala już od 13 roku życia zarabiać, ustalając własną dyspozycyjność, cenę, portfolio, wszystko bez obowiązań. I portal, którym motywuje do wzajemnej pomocy dzięki wielu mechanizmom technicznym i psychologicznym. 20% internautów interesuje się wizerunkiem, a branża modowa, beauty i zdrowia to styliści, fryzjerzy, trenerzy personalni, dietetycy, fizjoterapeuci, tatuażyści, makijażyści, kosmetolodzy, stomatolodzy, specjaliści od medycyny estetycznej, logopedzi medialni, psychologowie, wedding planerzy, dekoratorzy wnętrz, graficy i fotografowie.
Mamy już gotowy produkt ze społecznością, aplikacja na wszystkie platformy w wielu językach. Tu między innymi graficzny feedback od społeczności, jak nas postrzegają i widzą inni. Możliwość dodawania metamorfoz, które są automatycznie nagradzane przez nasz system monet, które użytkownik może również kupić lub pozyskać, promując EYENIMAGE czy pomagając innym. Może je wydać na porady ekspertów, czy też zakupy w naszym sklepie z nagrodami, czy wewnętrznych usługach. Rankingi dobrowolne, które nie tyle, że motywują do wysłania zdjęć, ale też pozwalają wejść do świata mody czy influencerów, jeśli ma się poparcie w wielu kategoriach. To też inspiracje, ponieważ można znaleźć odpowiednie przez filtry zdjęcia czy filmy, jaka jest najlepsza teraz fryzura sylwestrowa w naszej kategorii wiekowej i okolicy. Możliwość zadawania każdego pytania pod zdjęciem, czy okulary pasują do kształtu twarzy, czy stylizacja jest spójna, na ile lat wygląda danej stylizacji. Możliwość rankingowania samych ekspertów, ponieważ wiele osób zajmujących się tym zawodowo lub hobbystycznie może robić lepiej lub gorzej. I faktycznie to społeczność wybiera, kto to robi najlepiej. Cała komunikacja jest przemyślana. Jeśli nie dojdzie do interakcji, użytkownik otrzyma automatyczny zwrot środków. Może, jeśli zaznaczy to wcześniej, taka wiadomość trafi do wszystkich konsultantów. Może skorzystać też z szybkich porad, jeśli jest na zakupach, czy zmienić czas odpowiedzi samego konsultanta. Rankingi Metamorfoz, artykuły od ekspertów, możliwość kupowania wewnętrznych usług, aby częściej ocenianym, lepiej widocznym, możliwość zarabiania przez promowanie portalu, sklep z nagrodami. Nasza aplikacja mobilna przygotowana na wszystkie platformy, zaprojektowana była możliwie przyjazna i łatwa w użyciu. Zaufał nam m.in. Piotr Sierpiński, stylista i fryzjer gwiazd, często występujący w tej na śniadanie Dzień dobry TVN, w magazynach modowych, udziela eksperckich porad w naszym portalu. Zostaliśmy docenieni przez Amazon AWS i OVH, otrzymując za innowacje 100 tysięcy złotych na serwery, które są skonfigurowane, aby utrzymać każdy ruch. W konkursie o 1 000 000 euro West B dostaliśmy się do pierwszej dwudziestki na wiele tysięcy zgłoszeń i otrzymaliśmy złoty bilet w Akademii Inwestora. Nasz model biznesowy, który pokazuje wszystkie nasze założenia. Jednak najciekawsze jest, na czym zarabiamy, a to są prowizje między konsultantem a użytkownikiem, sprzedaż wewnętrznych usług, aby częściej ocenianym, lepiej widocznym, sprzedaży naszych produktów i tworząc marketplace dla innych marek, aby mogły też sprzedać swoje rzeczy, oczywiście za prowizją i reklamach. Trudno nam wskazać konkurencję, ponieważ oni tak psychologicznie nie połączą funkcjonalności, a nasza konkurencja działa bardziej w świecie offline'owym. Nasz zespół, który wierzy w EYENIMAGE, że jest zwyczajnie potrzebny ludziom, a motywują nas pozytywne opinie użytkowników i ekspertów.
Nasz najbliższy plan działania to stworzenie strategii marketingowej biznesu sprzedaży, wdrożenie tych wszystkich rekomendacji i utworzenie kampanii uświadamiającej EYENIMAGE. Sam rozwój aplikacji będziemy finansować z naszej dotacji, na którą się kwalifikujemy, to będzie od miliona złotych lub więcej. W tej rundzie finansowej chcemy uzyskać 1,5 miliona złotych na samą kampanię, oczywiście też na strategię, a samo wdrożenie tych rekomendacji strategii będzie tanie dzięki naszemu zespołowi. Cel badań strategii oczywiście zaoszczędzi nam budżet, też pozwoli znaleźć pokolenie, które i grupę docelową, która da najszybszy zwrot z inwestycji i też poznanie, jak EYENIMAGE jest najlepiej postrzegany, jako portal modowy, czy dający inspirację przez metamorfozy i rankingi, czy dający kontakt z ekspertami lub idolami. Większość tutaj wymienionych celebrytów i ekspertów bezpośrednio lub przez menadżerów dała znać, że jest zainteresowana współpracą, a zasługą tego jest pomysł, aby influencer nie dał po prostu znać, że poleca EYENIMAGE, tylko zwyczajnie będzie częścią jego i będzie udzielał eksperckich porad i informując o tych swoich fanów. To nie tylko ściągnie fanów, ale też innych celebrytów, bo zobaczą, że skoro oni zarabiają, to czemu nie inni? Wielu celebrytów przeszło metamorfozy i będą mogli chętnie udzielać odpowiedzi, jak dokonano tych zmian. W samej kampanii chcemy, aby wzięło ogrom specjalistów. To jest nasz harmonogram działań, który oczywiście też mamy przy sobie, ale najciekawsze są prognozy zwrotu środków. W pierwszym pułapie chcemy uzyskać 100 tysięcy użytkowników. Moglibyśmy to osiągnąć, przeznaczając na Google Play, czy App Store, czy media społecznościowe 400 tysięcy złotych. Jednak chcemy podwoić tą kwotę, aby zbudować markę z celebrytami, z influencerami, budując strategię. Widzimy, że 1/3 użytkowników jest zainteresowana konsultacjami, ale to często nie jest jedna konsultacja, tylko parę, co da nam 100 tysięcy interakcji. Przy 9% prowizji i średniej cenie za konsultację od 20 do 100 zł, 50 zł da nam pół miliona przychodu. 20% użytkowników jest zainteresowanych naszymi wewnętrznymi usługami, mamy ich 3 po 5 zł, to nam da 300 tysięcy przychodu. Samych reklam przy tej ilości użytkowników będziemy mieć 20 tysięcy przychodu. 30% naszych tutaj konsultacji od 3 przedmiotów, które mamy w naszym sklepie. Jeśli tylko 10% z tych właśnie rekomendacji od konsultantów sprzedamy przy 30% marży, oddając też 5% konsultantom, będziemy mieli 225 tysięcy przychodów i też tworząc marketplace dla innych firm da na to 90 tysięcy przychodu. Łącznie przy tej ilości użytkowników będziemy mieć 1 100 000 przychodów, 310 tysięcy zysku i moglibyśmy tymi samymi środkami podwoić naszą ilość użytkowników, ale chcemy to przekazać to więcej środków, aby budować jeszcze bardziej markę. Przy 250 tysiącach użytkowników przewidujemy 2 miliony zysku, przy pół milionie użytkowników przewidujemy 6 milionów zysku, przy milionie użytkowników przewidujemy 16 milionów zysku. To są projekcje finansowe i alokacje kosztów, a w tej rundzie finansowej mamy przygotowane pakiety spółki, z pakiety udziału spółki z o.o., które oczywiście są w pełni negocjowalne. Zapraszam do wszelkich rozmów. Oczywiście też zapraszamy inwestorów z zapleczem marketingowym, aby pomóc nam wypromować EYENIMAGE. Bardzo Państwu dziękujemy za uwagę, poświęcony czas.
Dziękujemy.